Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, to jest kolejny dokument mający na celu usprawiedliwić politykę szykanowania wrocławskich kierowców, niestety. Drodzy Państwo, w PRL-u był taki zwyczaj, że niekorzystne dla ludzi ustawy nazywano pozytywnie i tak naprawdę mieliśmy ustawę, która miała zawłaszczyć handel i ona się nazywała ustawą o walce z drożyzną. I tutaj mamy plan zrównoważonej mobilności miejskiej. Chodzi o to, żeby zawłaszczyć transport samochodowy w mieście. I tutaj odniosę się do tego dokumentu. Mamy napisane, że do 2028 roku transport niesamochodowy będzie wynosił 70%. Szanowni Państwo, od 10 lat miasto nie potrafi zrobić linii tramwajowej na Nowy Dwór, a w ciągu następnych 10 lat niecałych mamy przenieść 70% transportu na MPK i rowery. No przecież to jest niemożliwe w tym momencie i tak to będzie wyglądało w najbliższych latach. Nic nie wskazuje na to, żeby coś się zmieniło. Kolejną rzeczą jest to, że wydaliśmy 300 tysięcy złotych na dokument, w którym, uwaga, pytamy dzieci na temat preferencji transportowych. Gdybyśmy tam dali taki punkt, że mieliby do wyboru na przykład jazdę na jednorożcu, to wygrałaby jazda do szkoły na jednorożcu. To jest niepoważne moim zdaniem i niestety wydajemy publiczne pieniądze na takie rzeczy. Gdybyśmy zapytali dzieci na przykład, co chciałyby jeść na śniadanie, obiad i kolację, to mielibyśmy cukierki i frytki za każdym razem. Więc a gdybyśmy na przykład zapytali, czy wolałyby iść do szkoły, czy na boisko, to mielibyśmy odpowiedź na boisko. Więc traktujmy się poważnie i traktujmy takie rzeczy poważnie, bo to są pieniądze podatników. Na koniec tylko powiem, że będę głosował przeciwko i mam nadzieję, że Państwo także. Dziękuję pięknie.